Dzień dobry Państwu. Proszę o zajęcie miejsc. Otwieram posiedzenie Komisji Edukacji i Nauki. Dziękuję bardzo. Głos zabierze pan Łukasz Jakubowski, a przygotuje się pani Iga Kamocka, Fundacja Schumana.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, chciałem tutaj pochwalić oczywiście tą definicję patriotyzmu jako nowoczesnego pojęcia, bo rzeczywiście ten patriotyzm to nawet to nie jest definicja tak naprawdę, tylko to jest pojęcie nacechowane pewnymi emocjami i każdy z nas tak naprawdę może mieć inne, może uważać co innego za patriotyzm, tak? Czy to właśnie umiłowanie do swojego miejsca zamieszkania, swojej wsi, swojej miejscowości, swojej rodziny, tak, którą uważa za swoją ojczyznę, swój kawałek ziemi. Więc dobrze, że tutaj uczniowie będą mogli sami postanowić, co, co dla nich jest to najistotniejsze i oczywiście uważajmy, żeby tutaj, w sensie mówmy o tym patriotyzmie, bo to jest pozytywne pojęcie i uważajmy właśnie na temat nacjonalizmu. Mam nadzieję, że będziemy tutaj to rozróżniać, co powoduje i do czego prowadzi nacjonalizm, jako tutaj to negatywne pojęcie. Tutaj chciałem powiedzieć na temat mowy nienawiści, bo to mnie bardzo uderzyło. Drodzy Państwo, to nie jest żadna ideologia, tylko to jest pojęcie, które dotyczy tak naprawdę każdego z nas. To są te emocjonalne, nacechowane negatywne treści, które mają wzbudzać nienawiść do danej grupy, czy to ze względu na jej kolor skóry, pochodzenie, orientację seksualną, poglądy religijne, czy nawet niepełnosprawność. Więc tutaj to nie jest żadna ideologia i przestańmy tak mówić, ponieważ przez to będziemy, spowodujemy to, że, że normalizujemy to zjawisko, będziemy mówić, że to jest, że to jest jakaś ideologia narzucona przez jakieś widzimisię organizacji pozarządowych, no i przez to będzie w szkole się działo tak, jak się dzieje, a ja mogę ze swojego doświadczenia i doświadczenia Stowarzyszenia Nigdy Więcej, które od trzydziestu lat bada mowę nienawiści, powiedzieć, że w szkole ten proces jest coraz częstszy. Ja prowadzę zajęcia z młodzieżą i konflikty na tle narodowościowym, które w ogóle wśród dziesięciolatków nie powinny występować, tak? Uczniowie ukraińscy kontra uczniowie polscy, no coś takiego w ogóle się nie powinno pojawić, tak? Więc musimy tutaj temu przeciwdziałać, żeby w ogóle takie rzeczy nie występowały, żeby też te dzieciaki wiedziały, że o, oni są równolatkami i że dużo ich łączy, tak naprawdę nie dzieli. Więc tak, i żeby czuły się bezpiecznie w szkole i w ogóle to, że dzieci z powodu tej mowy nienawiści popełniają samobójstwo, to jest w ogóle nasza wina jako dorosłych i to jest nasza, nasza wina i to w ogóle nie powinno się coś takiego wydarzyć. I tak, dyskusje na temat tej mowy nienawiści czy przepychanki partyjnej i tak nic nie zmienią, tak, bo to się dzieje, to zjawisko jest, będzie i musimy na ten temat mówić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.